Cześć, tutaj Piotrek, witam wszystkich serdecznie oglądających kanał Aquamania. Wielu z Was oglądających mój kanał często zadaje mi pytanie, które notorycznie się powtarza, a mianowicie, jakie rybki do akwarium? Dziś postaram się Wam odpowiedzieć na to pytanie i tutaj mówię z góry, że jest to tylko i wyłącznie moje podejście do tematu i nie wszyscy musicie się nim kierować. Zapraszam. Nie chciałbym, żeby filmik był zbyt długi i żebym się powtarzał tu w kółko bez końca, dlatego przedstawię to Wam w jak najprostszy sposób, jaki tylko potrafię. Moim zdaniem sposób dobierania ryb do obsady naszego akwarium powinien zawierać kilka ważnych elementów determinujących nasz wybór. Po pierwsze, jest to wielkość posiadanego przez nas akwarium. Jeżeli mamy akwarium na przykład 25 litrów, to dobieramy ryby takie, które w takim litrażu będą się czuły w miarę komfortowo. Oczywiście wiedząc, jak duże będą dorosłe osobniki. Jeżeli zaś mamy akwarium większe, to adekwatnie do tego możemy wybrać gatunki, które są zalecane do takowych litraży, bądź więcej mniejszych rybek. Jeżeli chodzi o ilość ryb w akwarium, to tutaj sugeruję wyobrazić sobie siebie samego jadącego w pustym autobusie i w autobusie, gdzie oprócz zajętych wszystkich miejsc siedzących stoją jeszcze ludzie w przejściu. Ja wiem, że koniec końców w takiej i w takiej opcji dojedziemy na nasz przystanek, ale wiadomo, kiedy jest wygodniej, prawda? Kolejnym ważnym elementem doboru obsady ryb akwariowych jest ich dobór opierając się o podobne parametry wody, w których występuje ta ryba. Ja tutaj bym skłonił się do zwrócenia szczególnej uwagi na jeden z parametrów, jakim jest temperatura, a potem dobierał ryby lubiące taki sam zakres temperatur. Nie mówię, że reszta parametrów jest zupełnie nieważna i nieistotna, ale jeżeli kupujemy rybę od lokalnego hodowcy, to możemy być 100% pewni, że on je trzyma na takiej samej wodzie kranowej, jaka płynie u Was w kranie. Oczywiście to tyczy się tylko ryb hodowlanych, a nie tych pochodzących z odłowu, które mają dużo większe wymagania. Kolejną ważną rzeczą jest dobieranie ryb tak, aby żyły w naszym akwarium w zgodzie ze sobą, żeby zbiornik nie przypominał ciągłego pola bitwy, a tworzył harmonię i odprężał nas, kiedy będziemy na niego patrzeć. To niestety, a może istety, wymaga tego, abyśmy wiedzieli coś niecoś o rybkach, które zamierzamy hodować. Ja osobiście polecam zapoznanie się z opisami ryb, zanim one trafią do waszego akwarium. Nie opierałbym się głównie o szczere intencje i wiedzę sprzedawców, bo z tym różnie może być, ale samemu poszukałbym ich w necie. Jest wiele stron z obszernymi opisami ryb akwariowych i na pewno nie będziecie mieć problemu z ich znalezieniem.
Tutaj informacje, które trzeba przyswoić o wybranej przez nas rybce, mają dotyczyć tego, czy czasami interesujący nas gatunek nie jest rybą terytorialną i agresywną, a jeżeli tak, to do jakich gatunków ryb. I oczywiście nie parować ich razem w zbiorniku. Równie ważne jest sprawdzenie, czy aby nasza rybka nie jest rybką stadną, co znaczy, że ryby te w naturze pływają ławicami i dla dobrego ich samopoczucia zalecane jest trzymanie minimum kilku sztuk tego samego gatunku w akwarium. Teraz, pomijając elementy doboru obsady, przedstawię Wam schemat, którym ja się kieruję, a który pozwoli Wam fajnie komponować obsady w Waszych akwariach. Jako fan pielęgnicowatych, tworząc obsadę, wybieram sobie jakiś jeden gatunek z tej rodziny, na przykład pielęgniczki Ramireza. Wy możecie wybrać sobie taką, jaka najbardziej Wam się podoba, niekoniecznie pielęgnica. Potem kupuję kilka młodych sztuk, bądź parkę, jeżeli jest możliwość ich rozpoznania. I te ryby traktuję jako główny element obsady. Dopiero to do nich dopasowuję resztę, która będzie dla nich odpowiednia, wiedząc o ich wymaganiach i usposobieniu. Taki prosty schemat pozwoli Wam trzymać Wasze ulubione rybki w akwarium, gdzie będziecie mogli obserwować je w bezstresowych warunkach i cieszyć się po prostu akwarystyką. I to chyba by było wszystko, co chciałem przekazać Wam w dzisiejszym filmiku. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, zostawcie je w komentarzach pod filmikiem. Trzymajcie się i do następnego. Hej!